Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedy już słońce zachodzi na niebie i niknie światło przez nocy mrokami, myśli i uczucia zwracamy ku Tobie, nasz Panie, Wszechświata Stwórco i Królu. Pochyl się, Panie, nad ludzką niedolą, nad naszym grzechem i naszą słabością. Przecież my wszyscy najszczerzej pragniemy pójść za wezwaniem nowiny Twojej łaski. Miej miłosierdzie nad nami, Panie Boże, i okaż nam litość, nam, ludziom słabym i zbłąkanym. Daj nam nadzieję, że jutro wrócimy na Twoją drogę prawości i dobra. To zaś, co dzisiaj oddala nas od Ciebie, niech spłonie w ogniu miłości. Ojcze i Synu, i Duchu Płomienny, pokornym hołdem wielbimy Cię, Trójco Najświętsza, wierząc, że przyjdziesz do nas wśród ciszy wieczoru, kiedy już słońce zachodzi na niebie i niknie światło, by nas obdarzyć pokojem i miłością. Amen. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.